Witamy w odcinku z podcast MN Gry.
Ja, Kartuna. Tak.
Podcaścik.
Możecie u mnie na kanale traktować się jako taki specjal na 100 subów, który jakby, który nie będzie mi się chciał później nagrać. <laughs>
No, to nie jest taki Q&A, bo Q&A będzie później, a na 100 subów u mnie.
No tak, ja zrobię drugi specjal na 100 subów, to można powiedzieć, że jest na 70, a następny zrobię na 100 subów i to będzie Q&A.
No, tym, dobra.
Dobra.
B. Dobra, B. Dobra, B. Zaczynamy, pytanie ci dam.
10 pytań i zmiana pytającego.
Skąd powstało twoje imię?
Dawaj. Co?
Skąd powstało twoje imię? Jeżeli jak chcesz, to oczywiście nie musisz odpowiadać na to pytanie.
Ale co, jakby no moja nazwa na YouTubie, czy moje prawdziwe imię?
Tak, Nie, twoja nazwa.
Dobrze. Generalnie moja nazwa powstała z tego, że kanał miał opierać się na grach. I moje dwie ulubione litery to jest M i N. I w sumie, jak tak patrzę, między innymi, a nie, ten skrót jest zły.
Are you serious?
Dobra, już nic, ale no dosłownie z tego, że moje dwie ulubione, to są moje dwie ulubione litery i ten kanał miał się opierać na grach.
No to teraz może u mnie. Dlaczego ja wziąłem tą nazwę? W sumie nie wiem.
Dobrze, ja... <laughs> Nie, czekaj, ja później zapytam.
Dobra, nie będę tego... Nie będę spoilerował. Nie będę spoilerował, bo to na pewno będzie na Q&A.
Dobrze, to dawaj, następne.
Następne pytanie. Takie bardziej życiowe. Jaki lubisz sport?
Jaki lubię sport?
Jakby ja i tak nie wiem, jaki on lubi sport, ale pytam się.
Jaki ja lubię sport? Nie, to nie jest piłka nożna, nie, to nie jest piłka ręczna, nie, to nie jest koszykówka.
Ale dobra.
Nie wiem, czy to jest dyscyplina olimpijska, ale to jest chyba bieganie na 100 czy tam na 500 metrów. Nie pamiętam, jakie tam były odcinki, ale to chyba zaczynał się od 500 metrów.
Aha. Dobra, XD. U mnie to jest tak, że ja czasami idę boks. Kiedyś to piłka nożna, ale już nie. Nie będę.
Dobra, ale ty mi miałeś zadawać pytania, a nie ty sobie.
No dobra, ale ja też. Ja też, ale dobra, ja wiem, no po prostu ja sobie tak odpowiem, żebyście mieli świadomość.
No tak, wiem, wiem.
Dobra, to teraz ty.
Trzecie pytanie, dawaj.
No teraz...
Czekaj. Jaka jest twoja ulubiona gra? <laughs>
Coś pomiędzy Minecraft a Age of History.
What the hell? Dobra, nie pytam. No, znam te gry. Znam, znam. Drugie pytanie. Będę się...
Jak drugie pytanie? To jest chyba piąte już.
No wiem, ale tylko się pytam. Czekaj, wymyślę. Jakie by to mogło być pytanie? Ulubiony... Twój rok. Ulubiony rok. Taki rok.
Nie no, 1930. Nie, znaczy, nie, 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 nie.
Co? Co?
Nie, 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 nic, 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 nic.
Co ty gadasz?
Dobra, to jest... Zastanawiam się coś pomiędzy 2022 a 2024.
Ej, tak to 2024. Dobra, nie będę pytał. Dobra, to chyba tyle.
Nie, chyba to jest 2022. Wolę bardziej 2022.
No, dobra, to ja, u mnie to tak, takie dobre lata to 2017, 18. To było piękne życie. Ale dobra.
Okej. Wtedy chociaż nie było tyle green screen kidów.
I w ogóle nie było takiego złego brainrota. Właśnie oglądam film na temat brainrota.
Dobra, dawaj. Piąte.
Dobra. Piąte, piąte, piąte. Jaka była twoja najdroższa gra?
To jest chyba...
No, dawaj.
A, czekaj, ja już mówię, ja już mówię. To ja muszę tylko zobaczyć Steama i już ci mówię. Mi się wydaje, że to było The Long Drive.
Dobra.
Bo coś chyba koło 90-80 zł to było.
To twoja to jest...
Czekaj.
Co? To tanie to jest. 90, jak 90-80 zł, to to jest tanie.
The Long Drive jest dla ciebie fajny?
Co ty gadasz?
Nie. Boże, gdzie ja mam Biblię? Dobra. To nie jest Age of History. Dobra, widzę, chyba jednak nie sprawdzę.
No. Co to jest?
Ale to na pewno jest The Long Drive.
A jeżeli chcecie repo, taką grę horrorową.
Czekaj, nie, to nie jest Bopelba.
O nie, ja to będę.
Mam...
Repo, taki horror. A nie wiem, jak to się czyta, ale repo. Nie! Dobra, dam. Po prostu. No. No dobra, już moja to było.
Szósta, szósta.
To chyba FC. No, ale dobra, kolejne pytanie. Pytanie.
No szósta.
Jak? Czy według ciebie co było najsłabszą rzeczą w Minecraft film?
Nie no, owca nie. Szczerze, najsłabszą rzeczą w Minecraft film to był...
Dubbing.
nie wiem co. Nic, nic, nic. Szóste pytanie i to jest odpowiedź nic.
Dobra, siódme. Jaki jest twój ulubiony owoc?
Jabłuszko, czerwone, fajne i jabłuszko.
Dobra, rozumiem. Ósme pytanie.
Ósme.
Czy złamałeś kiedyś nogę?
Nie. Sorry. Na szczęście mi się to nigdy nie przytrafiło i nie życzę komukolwiek, nawet moim największym wrogom, żeby im się to przytrafiło.
Okej.
Bo wiem, jaki to jest ból. Mimo tego, że go nigdy nie doświadczyłem.
No, ja sobie wyobrażam w moim... No, ja sobie nie wyobrażam.
Dobra, dziewiąte pytanie!
Jakby... Dobra, dziewiąte pytanie.
Halo!
Dziewiąte pytanie. Jaki jest twój ulubiony klub piłkarski?
Nie no. K, S, P, Polonia, Legia? Nie no, Real Madryt.
Zabiję cię. Zabiję cię za pierwsze zdanie.
Real Madryt, a Polski to jest Legia.
Dobrze.
Albo Jagiellonia.
Jeszcze jak powiesz jeszcze raz słowo na KS, to ja mogę ci wysłać zdjęcie kosza na śmieci ze zdjęciem KSP śmietnika.
<laughs> KSP świetnie. Dobra, dawaj dziesiąte pytanie.
Dobra, KSP to gówno gra. No. Ostatnie pytanie.
Czy kiedyś kopałeś w piaskownicy, jak byłeś nad morzem i tak długo kopałeś, że się dokopałeś na drugi koniec świata do Chin?
Tak.
No dobra.
Dobrze, teraz ja zadaję pytanie.
To ja się do Los Angeles dokopałem, ale do Chin to się nie dokopałem.
Dobra, teraz ja zadaję 10 pytań. Dobrze.
No, dawaj.
Skąd wziął się pomysł na twoje logo?
O kurde, ale to stare czy nowe?
Nowe, nowe, bo stare to ty pewnie nie pamiętasz.
Starego to ja pamiętam, bo to było dosłownie 5 dni temu. Moje nowe logo? Bo tak pomyślałam, że tak warto coś nowego zrobić, tak nie, kanał niedługo, mój profil będzie miał już rok. Chociaż film ostatni to był 3 miesiące temu. No ale kogo to obchodzi? Kartun. No. Logo sobie zedytowałem, bo chciałam sobie się pobawić. W ogóle fajnie byłoby, by tak coś zrobić, tak. Po prostu tak trochę tak, to takie starsze logo też było fajne, ale żeby było więcej takiego kolorów, takich więcej, żeby były jakieś naklejki, żeby było przesłanie takie i żeby ludzie, oczywiście nie ma mojego loga bez napisania kartun i ogólnie tak, takie logo.
Mhm. Bardzo, bardzo, bardzo długa wypowiedź, bardzo, jakby to powiedzieć, dużo zawartych treści o twoim logu, jeśli źle powiedziałam. Dobra. Nie no, nie będę się ten...
Dobra, ale dobra, po tych pytaniach chyba już filmik będzie się kończył, bo nie mam czasu, okej?
Dobra, wiem. No dobra, dobra. Film skończymy po moich 9 pytaniach jeszcze.
No.
Dobra.
No.
Czekaj, muszę pomyśleć. Jaka jest twoja ulubiona gra?
Goat Simulator 3. <laughs>
Jaka jest twoja najdroższa gra?
Chyba wydaje mi się wydaje, że moja najdroższa gra to jest, zależy jakby z jakiegokolwiek konsoli, czy tylko z mojego komputera.
Nie, z konsoli i komputera.
W sumie to najdroższa gra to jest FC25.
Chyba za 300 zł, czy na Enebie kupowałeś?
Nie, ja sobie kupiłem na przecenie, jak była.
Dobra, to ja myślę, że czwarte pytanie, które zadam, to będzie...
No.
Nie, ile masz lat?
Nie!
Kim chcesz zostać, jak dorośniesz?
A nie, bo ja wiem. Może być to aktor.
Będziesz aktorem. Myślałam, że chcesz zostać youtuberem.
Taki...
<laughs> Nie no, już zostałeś, kurde.
Nie, youtuberem to ja będę miał taką poboczną pracę, bo na YouTubie się nie kupisz sobie domu w jeden dzień, jak zamieścisz jeden film. Więc trochę się nie...
Tak, ale Wojtku, jak ty będziesz miał, nie wiem, z 24 lata, to już twój kanał będzie mógł mieć setki tysięcy, nawet dziesiątki milionów subów.
No na pewno będę zarabiał na tym, ale... Kto to wychodzi? Co nie?
Dobra, było czwarte, to teraz piąte.
No.
Nie no, skąd wzięła się nazwa to na Q&A? Dobra, jakiego programu używasz do robienia filmów?
No.
Znaczy, nie filmów, tylko montowania.
CapCuta. Zdjęć używam PicsArta.
Dobra.
Kiedyś to po prostu...
Szóste, ten.
No.
Dlaczego używasz CapCuta?
Bo gówno jest darmowy.
<laughs> Dosłownie.
I zresztą ja nie mam kasy na takie rzeczy, typu Adobe Premiere Pro, Photoshop.
Da Vinci.
DaVinci Resolve jest za darmo, ale mi się nie chce tej aplikacji pobierać, bo pobrałem i nie zapisało mi się i w ogóle mam dosyć CapCuta będę używał na razie. Jak będę miał więcej kasy... O kurde.
Ja mam już dużo kasy, ale no
Czy ja też mam sporo kasy, tylko nie chce mi się, no to jest takie trochę jakbyś kupił, no nie wiem ile to kosztuje, no ale wolę nie sprawdzać.
to za miesiące musisz płacić.
No właśnie, ale to jest trochę słabe, tak samo jak Nitro.
Dobra. Siódme chyba. Dobra. Czekaj, jakie siódme? Co chcemy na siódme? Widzowie. Co chcemy na siódme? Dobra, jaka jest twoja ulubiona pora roku?
Pora roku?
No.
W sumie wiosna.
Wiosna?
No.
No wiosna, bo jest tak kolorowo, co prawda ja jestem alergikiem, ale
No i tak jest gorąco, i tak jest gorąco, że parzy normalnie, bo ja się boję, co będzie w lato dosłownie.
w lato 40 stopni, kurde.
No, Polska się staje Indiami powoli.
Nie, ona się staje, kurde, Saharą.
Za rok wrócę i będę czarny. No.
Dobra. Ósme teraz. Dobra. Od kiedy chciałeś zostać youtuberem?
O kurde. Nie chciałem zostać youtuberem, ale wymyślałem.
Od ilu, nie wiem, lat albo miesięcy chciałeś być youtuberem?
Zacząłem o tym rozmyślać. Tak się stworzyłem swój kanał, nie wiem czemu. Tak październik, listopad 24, ale logo na przykład, że takie moje znak rozpoznawcze. No już to trochę nie do pytania, ale tak, to tak 2020, 21, ale tylko takie,
Dobra, to ja się mogę podzielić z tym, że moje logo powstało dosłownie w 2023. Tylko że to jest taka wersja odnowiona.
no moja też jest odnowioną wersją.
Bo wcześniej moje logo miało uśmieszek, ale uśmieszka nie ma.
W sensie tamte. A no tak, ja pamiętam.
Tylko jest M, N,
Ja pamiętam, tylko OG fani, oni tylko OG fani pamiętają takie rzeczy.
no chyba tylko 1500 subskrybentów, <laughs> pamiętam.
No ja raz widziałam twoje filmy, no jak ty mi pokazywałeś.
No.
Pamiętam twoje.
Dobra, lecimy z następnym. To jest chyba dziewiąte.
Nie, ósme.
Ósme? Skoro to jest ósme pytanie, to myślę sobie...
Myślę sobie, że ty.
Jakiej marki używasz? Jaka jest myszka? Dobra.
Dobra, mogę powiedzieć wszystko. Mój komputer. Mogę powiedzieć mój
Dobra, nie. Jakiej używasz myszki? Jakiej marki?
myszka?
No.
Fus Krux. KRX 0062 Made in China. Pozdrawiam.
Made in China. Ja mam made in chyba Wietnam.
Pozdrawiam, pozdrawiam, bo mam gamingową myszkę i to nie jest jakaś gówniana myszka, bo ma zarąbistą myszkę, zarąbiście mi działa. Po prostu mogę wam wysłać screen albo link do tej myszki. Po prostu.
Dobra, dziewiąte pytanie.
No ja nie promuję tej myszki, ale mogę wam wysłać.
Mówisz, że ta myszka po prostu jest gówniana. Dobra.
Nie no, dobra jest, dobra jest.
Czemu chciałeś zostać youtuberem?
No bo chciałem czegoś nowego spróbować. Tak się nudno robiło. Tak chciałem zobaczyć, czemu ludzie tak chcą te subskrybery zdobywać, a teraz już sam wiem i to jest gorączka złota. Po prostu. Nie wiem, no po prostu tak chciałem, tak nagle z nie wiadomo jakiego. Najpierw ja byłem takim bardziej jak jurorem w Got Talent. Mam talent. Byłem takim bardziej jurorem. W sensie oceniałem ludzi. Na shortsach. Widz ocenia ludzi. To widzowie są najważniejsi.
No tak, bez nich to...
A teraz jestem bardziej takim osobą, która pokazuje no, coś na widowni, więc chciałem czegoś nowego spróbować.
Dobra. Dziesiąte pytanie musi być mocne, giga. I... Co zrobisz na 1000 subów?
W sumie to nagram live'a, jak robię gówno.
Aha. Dobra. Bardzo, bardzo, bardzo fajna odpowiedź, słuchajcie widzowie.
Nie no, <laughs> żartowałem.
Pamiętajcie, zróbcie jakiegoś shortsa, gdzie zróbcie edita, gdzie Karton mówi, dobrze, że zrobi live ekstra.
Tak, róbcie edity.
Dobra, nie, zostawcie sobie lajka.
Róbcie moje edity, róbcie edity na Adobe Premiere Pro, ja dam lajka, suba i wszystkie rzeczy, które będą, i wszystkie osoby, które mnie zasubskrybują i wrzucą film edita mojego, to ja skomentuję ten film i dam subskrybera. Tylko
Tylko musicie dać, nie wiem, hashtag karton czy coś takiego.
no coś takiego i gówno będziecie robić, dobra. I jak...
Dobra,
Dobra, 500, 5000, 500, znaczy 5 milionów lajków pod tym filmem i oczywiście będę robił live z gównem.
dobra. Pamiętajcie, dobrze, bo chyba już jest koniec filmu.
No niestety. Ba, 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 ba.
I bardzo fajny film. Bardzo mi się podobał, zrobię z niego tier listę. <laughs> Nie no, żartuję.
Ej.
Wpadajcie na nasze Discordy.
Tak.
Zostawiajcie suba i lajka na mój Discord na Kartuna. Zostawcie suba na kanale Kartuna i lajka na filmie Kartuna i na moim kanale. I to wszystko.
No. Tak.
Nara. Po prostu nara.
Nara.